A to została książka wydana w osiemdziesiątym dziewiątym roku, napisana przez kobietę. I, I to, że tam się po prostu tylko i wyłącznie pisało o bestialstwie Niemców. Zresztą to dla mnie to też było niesamowite, bo jak ja napisałam tamtą książkę i jak ten temat tych gwałtów jakoś tam poruszyłam, to nagle mnóstwo osób się zaczęło do mnie odzywać, tak? I po prostu były takie komentarze, to znaczy oczywiście anonimowe, ciche, właśnie bez, bez mówienia gdzieś tam o sobie pod swoim własnym imieniem i nazwiskiem, że wiesz, że to w sumie chyba też jest historia mojej mamy, mojej cioci, mojej babci, albo jeśli nawet nie na temat Powstania Warszawskiego, to się potem okazywało, że gdzieś tam pod, no, na jakichś tam mediach, w komentarzach padały takie informacje, że z kolei no może podczas tutaj tego wydarzenia, no to nie, ale moja babcia no na przykład doświadczyła tego wtedy, kiedy przychodziła Armia Czerwona, prawda, że to jest ten kolejny, kolejny temat. Potem się okazywało, że trafiłam na swoją koleżankę, która opowiedziała mi, że jej mama powiedziała jej o tym, że została zgwałcona przez dwójkę Niemców zaraz po kapitulacji powstania, dopiero po siedemdziesięciu sześciu latach. I to, to jest o tyle dla mnie taki niesamowity przykład, że ta moja znajoma była terapeutką i ona się zapytała tej swojej mamy, że mamo, ale dlaczego dopiero teraz? Dlaczego mi wcześniej o tym nie powiedziałaś? A ta kobieta właśnie z taką totalną bezradnością powiedziała, ale jak ja ci miałam o tym powiedzieć? I ta moja ko- Tak, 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 tak.
O tym się w ogóle nie mówiło, prawda?
A poza tym to w ogóle było też coś takiego, że po prostu, no właśnie, te kobiety miały być szczęśliwe tak um, z założenia jakby, tak, że wszyscy właśnie mówili im zamknij ten, ten rozdział, tak, idź dalej, po prostu roz, rozpocznij nowe życie, a jednak jak nie przerobimy tych swoich traum, prawda, no to to jest, to jest, to jest trudne.